Słyszycie ten dźwięk? To tak tylko, o, Claas, mega, Dominator. Tata wyjeżdża. No i zaczyna przeglądać. O, Dominator już jest po takim wstępnym przeglądzie do sezonu. Teraz pora na megę. No tym bardziej, że w medze. No megi nie mieliśmy, nie wiemy jak chodzi, trzeba zajrzeć, przejrzeć jakieś łożyska, które się ciężko wymienia, a nie są jakoś drogie, wymienimy je już teraz, typu wiecie, na podajnikach. Takie rzeczy, no trzeba porobić, także no zaczynamy już przegląd. Dominator, tak jak mówię, po przeglądzie, jak mogliście zauważyć u Niemena na filmie, mieliśmy tutaj rozbebeszoną od strony chłodnicy i chłodnicy nie było. No, chłodnica miała, no pociła się i była wyciągnięta, była zawieziona do regeneracji. Teraz jest praktycznie, wygląda jak nówka, sztuka chłodnica jest wsadzona, już też skręcona. Ja też tego nie robiłem, tylko tata. Dlatego no nie mam nic nagrane. No wiecie, ja tam się, jak jest robota w polu, to robię w polu, a tata przy maszynach, taki mamy podział po prostu obowiązków. Okej, zaczynamy robótkę. Byłem teraz jeszcze w mieście. Przywiozłem wapno granulowane. Przywiozłem tutaj tam parę jeszcze części, parę innych rzeczy było do załatwienia. Tak, o, tata w medze zaczyna wymieniać tam łożyska. Teraz akurat tu na żmijce na dole, na podajnikach. No, wywalamy asekuracyjnie, w zimę ma to iść. A no nie wiadomo kiedy miała wymieniane, także wywalamy takie łożyska, co wiecie, no to nie jest duży koszt, a może się coś wydarzyć, to wywalamy i wymieniamy. I tak jak mówiłem, o, tata teraz przy medze robi, a ja, bo właśnie kupiłem wapno granulowane, mam też rozsiewacz za sobą, jadę na nową dzierżawę, ale o tym za chwilę. A jesteśmy, słuchajcie, nowa dzierżawa. Jak widzicie, no, na chwilę obecną nawet chwasty nie chcą tu rosnąć. Widzicie, co tu jest? Szału ogólnie ja się tutaj nie spodziewam. W pierwszym roku właśnie w ogóle nawet nie liczę na zbiory żadne. I dlatego teraz idzie wapno granulowane. Kupiłem baksa, pyk, pójdzie. Wyjdzie tam prawie po 400 kg na hektar teraz.
Wrzucimy wapno i zasiejemy tutaj mieszankę na ugór miododajny. Zrobimy w tym roku ugór miododajny, ponieważ tutaj no dopłaty też ja będę składał. Także zrobię sobie ugór miododajny. No i tak, żeby ta ziemia zaczęła w ogóle jakkolwiek pracować. Tutaj już kilka lat leży to po prostu otłogiem. Nic tu się nie dzieje. Zasobności na pewno tutaj są tragiczne. Myślę w ogóle, tak teraz na to patrzę, jeszcze przejadę całe pole, będę widział, co tu jest. Czy tu uprawiać runerem, czy nie wjechać sobie na raz od razu siewnikiem. Na głęboko wstawić talerzówki. Tu jest kurczę nierówno i może i to uprawię od razu. Głupie by to nie było. Zobaczcie, tam nie było nic, a tutaj jest trochę perzu, trochę dużo perzu. Także na razie za mocno wieje na opryski. Wapno to tam leci, ale na opryski no to nie jest dobra pogoda, także poczekamy do wieczoru. I ja to sobie spryskam całe, tak żeby ten perz tutaj to wytępić. I chyba to zaoram, wiecie? Tak mi się wydaje, że to nie będzie głupie to zaorać. Ponieważ o ile tutaj fajnie by to wyszło nawet właśnie tutaj tą bezorką, tu gdzie ten perz, to nie widzi mi się to robić, na pewno nie na razówę, a no runer nie wiem, czy to będzie to dobre rozwiązanie. Myślę, że to zaoramy i to będzie no lepsza opcja niż uprawa. A już na pewno no nie siew na raz. Trochę się od razu tutaj to wyrówna. A zobaczcie, tutaj to jest wręcz łąka. No okej. Tutaj te łączka też, przecież będziemy to kosić. Zawsze trochę też to siana. Teraz no będzie co będzie, ale jak się zadba, to coś tu z tego będzie. A to na pewno trzeba spryskać. Bo jak teraz od razu tego nie wytępię, to się będzie później paprało i paprało. Tak więc... Tak zrobimy. Oficjalnie na wizji witam.
Cześć, tu Remigiusz Waligóra, firma Wronkowski Nasiona. Dzięki uprzejmości Krzysia, agrokuzyna, będziemy siali mieszankę miododajną, mieszankę zgodną z ekoschematem, mieszanką, która zawiera gatunki strukturotwórcze, a nie chwasty.
Zgadza się.
Będziemy siali Dla pszczół.
Dla pszczół i
Pod ekoschematy.
co ważne, mieszanki nie są drastycznie drogie, bo o to się rozbija najwięcej moim zdaniem debat w internecie, dlaczego nie siać i nie wchodzić w ten ekoschemat, a tutaj mamy mieszankę, które nie są drastycznie drogie, więc myślę, że fajnie będzie je pokazać.
Zgadza się. Są rozsądnie cenowo. Dzwońcie, piszcie, odpowiem na każde pytanie.
Tak. A teraz składy właśnie otworzymy i zaraz skład, która jak.
Tu mamy 10 gatunków. Tu jest kolendra siewna, tu jest gorczyca, facelia, słonecznik, wyka koniczyna, biała koniczyna, łąkowa, lucerna. Tu mamy, można powiedzieć, bardzo bogatą mieszankę 10-komponentową, zgodną z ekoschematem mówiącym o roślinach miododajnych. Wersja druga, uboższa, niemniej jednak zgodna z zapisami o ekoschematach.
Trochę uboższa. Tak, tak.
Mamy kolendra, gryka, facelia. Mamy mieszankę, która jest miododajna, zgodna z ekoschematem i gotowa do wysiewu w oparciu o jakość firmy Wronkowskiej.
I to wszystko u nas pójdzie właśnie na tą nową dzierżawę. Tak jak wam mówiłem, tam już też był ugór. No przez kilka lat ziemia nie uprawiana w ogóle. Tak więc, żeby w ogóle ruszyć tą ziemię i coś w tym roku już żeby z niej było, to jeżeli nie w plonie, to idziemy w ugory miododajne.
Siejemy mieszankę miododajną, która będzie pożytkiem dla pszczół, która zostanie dla gleby, która będzie u agrokuzynów zasiana.
No i elegancko. Na pewno jak będę siał, bo dzisiaj tego jeszcze nie siejemy, dopiero, że tak powiem, przygotowuję stanowisko, ale jak będziemy siać, oczywiście film będzie na kanale. Będzie do zobaczenia i później w trakcie wegetacji, w trakcie wzrostu również będziemy to pokazywać, jak to rośnie.
Dokładnie. Serdecznie zapraszamy Agro Kuzyni.
Działamy.
Do zobaczenia. Cześć.
I takie siewy jeszcze z doskoku kończymy po trawach, po żytach. Akurat już to pole kończymy. Już takie niedobitki, końcówka sezonu. No ale jeszcze działamy. Posezonowe mycie czas start. Porozkręcałem sobie tutaj te przewody nawozowe, żeby tu wszędzie dobrze wymyć. Tak samo tutaj zdjąłem już te wygarniacze, żeby tutaj też to wszystko właśnie podomywać po tym nawozie na przyszły rok. O, tak tutaj widzicie, ten przewód już też do wymiany będzie. Ten sezon jeszcze opękał jakoś.
No i tak, nabierzemy się za mycie. Sekcję tutaj mam już tarcze powyjmowane. Widzicie, pusto, tarcze powyjmowane, tu mam wydmuchane. Teraz tu zamykam, bo w środku tam nie chcę myć. Tutaj tylko tak po wierzchu. Ale przede wszystkim po nawozie domyć wszędzie. Umyć, jak wyschnie, to polecimy z ropowaniem, zakonserwujemy na zimę i do garażu i niech stoi.